Siemanko, z tej strony Karol, dzisiaj nagrywam odcinek z Fortnite'a, tutaj właśnie gramy i sobie zagramy pierwszy raz, a czy ja już no trochę grałem, ma sześćdziesiąty dziewiąty poziom, więc no. Zobaczymy, czy nam się uda wygrać w pierwszej rundzie. Pamiętajcie, że zostawić łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem. No i co? No, myślę, że wiem, gdzie sobie polecimy na pewno. O, znam taką dobrą miejscówkę, gdzie są skrzynie duże. Więc no, polecimy sobie tam. <clears throat> Jak nie wiecie, to patrzcie, tutaj przyjemny park i to jest tu. I tutaj jest takie, taki mały budynek, gdzie praktycznie tam nikt nie lata oprócz mnie. I ogólnie no. I tam zawsze jest duża skrzynia. Ja tam zawsze drobię epicką pompę albo legendarną. Więc no. Mam bardzo dużo emotek, patrzcie. Patrzcie. Mam bardzo dużo emotek. Więc no. Oj, czemu ja mam tak blisko? I co jest? Widzowie? Jak to oddalić? A, dobra, bo to tak po prostu było. Dobra, już się wystraszyłem. Dobra, już jest okej. Sobie pójdziemy tu na dach. Mm, jednak nie pójdziemy. A weźmiemy sobie to. Patrzcie. Patrzcie, jakiego ja mam cela. Patrz, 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 patrz. Patrz, jakiego heada zrobię. Oj. Ale tu muszę go trafić. Jak nie trafię, to robię jakiś challenge, który wpiszecie e, pod następnym odcinkiem, jak będzie. Który muszę wykonać w Fortnite. No! Dobra, musicie napisać. Chyba że jeszcze jedna szansa. Nie wiem. Nie, żartuję, dobra, musicie napisać jakiś challenge. Więc no. Jeden nabój. Mm. Dobra. Co? Dobra. Oj, to jest daleko. O dobra, ale polecimy sobie. <clears throat> Ja mam taką taktykę swoją. Jakby jak lecieć. E, patrzcie. Czekajcie, jeszcze nie. Patrzcie, że jak jest daleko, to tak ciągle klikacie X, zależy na czym gracie, ale raczej tak na konsoli Xboxie, nie wiem. No i klikacie X, zależy jak kogoś u kogo jest. Ja się boję, że ja nie dolecę po prostu. To jest są domek, dobra, powinienem dolecieć raczej. Jezu, coś leci. Dobra, dobra. Musimy dolecieć na pewno.
Okej. Specjalnie wszystkie zdjęcia usunąłem, żeby mieć jak najdłuższy filmik. Także no. Mam nadzieję, że długo potrwa ten filmik. No tutaj zawsze jest skrzynka. O co? Ze zwykłej skrzynki? Patrzcie, co trafiłem. A zero naboi. Nie gorzej. A jakieś naboje bym potrzebował. Dobra, mam dwadzieścia cztery naboje. Patrzcie, jak go rozwalam. Ej, super. Dobra. Pijemy potkę. No i no. Niestety dla mnie jest lipa, bo jakby ja, by, jakby ja mam taki telefon, że czasami trzeba klikać w ekran, jak, bo ciemnieje. Głównie. Ale jakoś dam radę sobie. Dobra. Idziemy jeszcze tam. Patrzcie, gdzie idziemy. O, tam właśnie. Ale daleko rzuciłem, jo. Dobra, idziemy jeszcze po kolejne skrzynki. Wiem, że tam się nawalacie, to się tam nawalajcie. Ja idę tutaj, po moje cudeńko. Dwie skrzynki, jak nikt ich nie zabrał. Ale nie, dobra, jest helikopter. Oczywiście wiecie, co z tym helikopterem zrobimy. Nie, nie zniszczymy go, chociaż chciałbym, ale nie. Już wolę go wziąć, ten helikopter. Okej, pompę już mamy. Nie potrzebujemy. Oby coś tu dobrego było. Na przykład legendarna pompa by była lepsza, albo sztulec. Czy coś takiego. No dobra, pistolet też jest spoko. Uważam, że epicki. Dobra, idę tam, gdzie się nawalają. Dobra, ktoś tu wszedł, ktoś tu wszedł. No nie, no jakiego ja mam cela? Tylko on wszedł? Dobra. Czy raczej ona. Dobra, oni się tam nawalają. Dobra, to idziemy. Okej. Gdzie? Tu w domku? Nie gadaj. Bez kitu?
Ej! Pod górkę. A, to tylko pięćdziesiąt obrażeń. A ja już myślałam, że to całe życie mi zabrało. Oczywiście się uleczymy. Jupi. Dobra, gdzie teraz idziemy? Okej, tu na tego bossa pójdziemy. Sobie. O, idealnie autko. Dziękuję bardzo. Dziękuję. Na pewno to tam dobrze zaznaczyłem? Mhm. Dobra, jedziemy. Ten pierwszy odcinek z Fortnite'a, let's go. Mam nadzieję, że będzie fajny. Że wam się spodoba. <clears throat> Dobra, jedziemy, jedziemy. <sighs> Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Jak, do, jak dobrze mnie słychać, to fajnie, to dobrze. Okej. Dobra. Oczywiście. Patrzcie na to. Ale ty słaby jesteś. Dobra, bierzemy sobie kartę. I to tu, dobra. Widzicie, jak łatwo? Dobra. Okej. Kurde. Ja bym chciał legendarną pompę. O, o to mi chodziło właśnie. Jeszcze na przykład ja bym chciał, wiecie co? Snajpę. Sztulec? Co to jest? A sztucer. Tak? Czy nie? O dobra, to sobie weźmiemy na pewno zamiast tej pompy. Nie. To epickie. Okej. Ło, to może zamiast tego weźmiemy sobie właśnie to. Dobra, dobra, chodź. Chodź, Snoop Dogg. Chodź, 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 chodź. Mhm, siema. Chciałem inną broń, ale ta też jest dobra. Nie pogardzę. Dobra, e, sorry Snoop Dogg, ale idziemy tam. Mhm.
A, jeszcze jedna skrzynka była. Tutaj właśnie. No i przecież to będzie poprawnie. Dobra, um, dawaj. A, to tylko ta, to nie. O, kurde! Mm, mm. A, co mi nudzi się. Nie mam nikogo do bicia. Nie, chciałem cię podnieść. Tu jeszcze jest jakaś skrzynka? Aha, tu jest ta skrzynka, dobra. Dobra, tu jest jeszcze ta skrzynka. Zapomniałem. Okej. Mamy mega dobre itemy. Szczerze myślę, że możemy iść teraz sobie po helikopter na pewno. Pójdziemy. Kurde! O, dobra. I gitarka. Mhm. Ja tylko jeszcze sobie zaznaczymy, gdzie lecimy. Dobra. Żeby nikt nas nie zesnajpił. E, gdzie to jest? Na pewno musimy lecieć do strefy. O nie, zapomniałem o tobie. A nie jesteś, dobra. To ty? Snoop. To jest Snoop Dogg na pewno? Okej. Dobra. Ej, to nie jest Snoop Dogg. Czy jest? Bo ja już ogłupiałem. Aha, to tu, dobra. Start, tu jest. Dobra, ty... Aha, bo ty tak wyglądasz. A. Myślałem, że ty masz taką inną twarz. Wow! Zginął. Jeden z kibli.
Drugi leży. Dobra, idziemy sobie po, po pićku, pićku, tak, tak, tak. Aha, bo my tu trafiliśmy. Jeszcze ciebie brakowało? No za dużo, ja chcę się napić, tak. Ale czy ja mam tak przybliżony ekran, dobra. Jezu, ale lagi. No to jest ten granatnik. Nie wiem, czy mi się opłaca. Nie, mi się tak bardziej opłaca co innego. Dobra, e, teraz sobie pójdziemy. Czekajcie, ja pójdę sobie do auta, żeby nikt mnie nie zaraz nie ten. Pójdziemy sobie teraz tutaj. Chodź, jesteś, jesteś. Mhm. Okej. Okay. Let's go. Let's go, let's go. Patrzcie, co robimy. Ciu! Nie. Bum. Bum. Dobra, jesteśmy tu. Nie! Ale fart, widzowie, ale fart. dwadzieścia H P, dobra. Let's go. Pewnie typ zabił, ja nie mogę. Chodź, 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 chodź. Bandażownica może jakaś? Nie wiem, cokolwiek. <gasps> Okej, przynajmniej potka. O, o. Przynajmniej potka jest jedna. Ale ja bym jeszcze potrzebował jak... chociaż bandaży. Chociaż bandaży już nie apteczki. A jakieś bandaże chociaż poproszę, no proszę, proszę. Proszę i nic nie wynika z tego. Proszę. O. To trzeba tak o robić. Patrzcie. No. Proszę. Nie. Ale to trzeba mieć nie farta. Nie, no po co zatańczyć? Tańczymy na batu.
Wiem, że to snoop, ale ja chcę iść jeszcze w jedno miejsce. A nie, to sorry, to było tu gdzieś. O, tu właśnie. Serio, tu nie ma żadnych bandaży? Ani apteczek. Ale nie fart. Ej, ale... Ale nie fart, nie no widzowie. Nie, ja z tego. No, mamy jakieś... Yy... Jest tu ktoś? Skrzynki. O, bandaże, dobra. Okej. O, mamy tam apteczkę, dobra. Jednak, sorry, idziemy po apteczkę. Schowam się, żeby nikt nam nie zrobił heada oczywiście. Mhm. Dobra, okej, chodź, chodź. Teraz już się nie boję. Najlepiej gdybyśmy jeszcze trafili jedną potkę. O i patrzcie, teraz już jest apteczka, która nam jest oczywiście niepotrzebna. To jest żart? Teraz już dwie apteczki wydropiliśmy. Jak tu będzie e, kolejna apteczka, musicie zostawić na pewno lajka albo coś do uleczenia. Dobra. Ale tak się jak zostawcie chociaż dla, dla pocieszenia dla mnie. Dobra, e, idziemy gdzie indziej. No ja nie chcę z tą tańczyć, snupie długo. Mm. To tam, a tam jest strefa przecież. Taki, ja mam kiełcha. No dobra, tam. I uwaga, patrzcie. Cium! Oj, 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 snup, snup. Pomóż, pomóż. No kurde, nie mogę go trafić. Co on chciał tam wyciągnąć? O, monaska, dobra. Znaczy jest potka. Ja tak mówię, monaska. Dobra. Okej, teraz już gdzie indziej idziemy. Dobra, jesteśmy w strefie. Chodźcie tu. Już musimy iść tak trochę do strefy już. Znaczy, jest do strefy, ja nie mogę. Znaczy, jesteśmy już w kółku, więc to przynajmniej tyle dobrego. Tutaj zaparkowaliśmy, to nasze autko. Zostało siedem osób, okej, okej. Let's do this. Mhm. Okej. Nie, to jakieś... No, tu dajmy, że tam muszę iść do strefy daleko. Nie no. Tutaj, no. To tu.
Dobrze. Gdzie snajperka? O, o, o. Nie wiem, też potrzebuję snajperkę. Dobra, naboje mi rzucił. Tak? O, idealnie do tego mam pięćset naboi. Ale tu trzeba mieć takie szczęście, że trafić to z normalnej skrzynki. Okej, tam leci to. Może dostaniemy snajpę, to ja bym sobie wziął snajperkę zamiast o tej broni, bo to jest taka średnia broń. O, auto, auto! Tam się strzelają, dobra. Mm. O, du, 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 du. Jezu, czekajcie, czekajcie, co tu się dzieje? Z kim on się nawalał? A nieważne. Oj, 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 oj. Niszczymy auto! A raczej tego busa. czterysta cztery naboje, a prawie zniszczyliśmy busa. Nie mamy snajpy w ogóle. No, Snoop, nie strasz mnie, że ktoś tu jest. Aha, tutaj jest jego auto? Oj, dobra, z tego on nawala. Zniszczymy mu auto. Busa tego, dobra, let's go. Zostało nam trzysta naboi, to jest dużo. Dobra, czekaj, Snoop, Snoop, Snoop. Powoli, bo ja go nie widzę. Zginął? Nie, tam jest, dobra. Z czego on mnie nawala? Dobra, jest w strefie, jest w strefie. Kurde. Nie! Pomóż, Snoop! Pomóż! Nie, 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 nie. Pomóż, pomóż! Nie, aj, aj, aj. Ale dobra, piąte miejsce, bardzo dobrze. Pro-, powrót do lobby. Okej. <clears throat> Dobra, widzowie, to my no już będziemy kończyć. Jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, a to by było na tyle. Na razie.